Zabrali ci prawo jazdy za alkohol, myślisz, że musisz czekać kilka lat? Niekoniecznie. Jeśli sąd zabrał ci prawo jazdy, po połowie okresu zakazu możesz złożyć wniosek o jego wcześniejszy zwrot, ale z blokadą alkoholową. To urządzenie, które sprawdza, czy nie piłeś, i dopiero wtedy pozwala uruchomić auto. Trzy kroki do odzyskania prawa jazdy. Klawisz 1 odczekaj połowę zakazu. Klawisz 2 złóż wniosek do sądu, który wydał wyrok. Klawisz 3 po pozytywnej decyzji, złóż wniosek w Wydziale Komunikacji i zamontuj blokadę. To druga szansa, ale pamiętaj, kolejna jazda po alkoholu oznacza dożywotni zakaz. Subskrybuj, by znać swoje prawa.